Mogę się napić?
Dog, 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 paradoks, dog, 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 paradoks, dog, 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 dog.
Siemanko!
Tutaj Szymon
i Mikołaj, zaraz Bufon Company mówi.
Chcielibyśmy sprawdzić
wiedzę
uczniów czterdziestego siódmego Liceum Ogólnokształcącego na temat zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Jesteśmy właśnie z przewodniczącym naszej szkoły, Pawłem Laskowskim. E, Paweł, e, pierwsze pytanie. E, kogo wspominamy szóstego grudnia?
Świętego Mikołaja.
Dobrze. E, kogo wspominamy szóstego grudnia?
Mikołaja.
Jakiego Mikołaja?
No świętego.
Dobrze. Okej. E, kogo wspominamy szóstego grudnia?
Nie wiem.
Kogo wspominamy szóstego grudnia?
Świętego Mikołaja.
Zabrałaś.
Czyje święto obchodzimy szóstego grudnia?
Słucham?
A gdzie leży Laponia? Wiesz gdzie może?
Na ziemi.
Dobrze.
Ziemia. A jakiś kontynent? Ląd, ocean?
Ląd.
Dobrze.
A jakiś kontynent?
Um... Antarktyda.
Gdzie leży Laponia? Laponia.
Nie wiem.
No, kontynent może? Kraj.
Afryka? Nie wiem.
Gdzie mieszka święty Mikołaj?
Teraz? W Laponii.
A gdzie leży Laponia?
W Finlandii?
Dobrze. Dobrze. A gdzie aktualnie mieszka święty Mikołaj?
W Laponii.
Dobrze. A gdzie leży Laponia?
Daleko bardzo.
Ale gdzie, na jakim kontynencie?
No, na jakim?
Czy wiesz może, Michale, jaki model ciężarówki jest na reklamie tej tradycyjnej e, Coca-Coli ze świętym Mikołajem?
E, wyobraź sobie, wydaje mi się, że Ford. Ale...
Czy wiesz, jakiej firmy, jakiej marki były ciężarówki na reklamie Coca-Coli?
Nie wiem, pewnie jakieś Maki albo coś, coś takiego typowo
A, no dobra, no to ja jeszcze Maki, a co jeszcze znasz, jakie firmy? Marki?
Nie wiem, Scania, no nie znam, stary.
Scania, amerykańska Scania. Nie był górnikiem. Znaczy, no był w sumie ubrany na czarno i był jakoś ciemny, ale, ale nie był, nie był górnikiem, no. Kto, kto chodzi ubrany na czarno?
Kominiarz.
Jeszcze ktoś.
Gangster.
Ale to, to bardziej taki zawód legalny, no.
Dealer narkotykowy.
Na czarno?
Może?
No może. Co robimy, zanim usiądziemy do wigilijnego stołu?
Pijemy.
Kole.
Tak, oczywiście.
A czymś się dzielimy?
Jajkiem.
Ale człowieku, tego
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me.